Kamera po prostu obnaża, a my jesteśmy wobec tej kamery kompletnie bezbronni. Stoimy jak nadzy ze swoimi emocjami, ze swoją wiedzą, ze swoimi umiejętnościami i po prostu boimy się, że kamera to wszystko zweryfikuje. To nie jest tak, że ja po 28 latach pracy w mediach nie mam tremy, nie mam stresu.
No właśnie, no właśnie.
Ja też mam jakiś rodzaj spięcia wewnętrznego.
Przepraszam, to pierwsze wyznanie. <laughs> Będziemy kontynuować.
To, kiedy odwołujemy się do własnego doświadczenia, na pewno nas będzie uwiarygadniać. Na pewno nas będzie uwiarygadniać to, w jaki sposób mówimy o tym. Ile w głosie słychać pasji, ile emocji potrafimy przekazać komuś, jak zaczęliśmy naszą wypowiedź, jaką puentą ją skończyliśmy, ale ta historia człowieka na pewno powinna się przebijać. Poza tym, co tworzy taki obraz wiarygodności, to czy jesteśmy spójni. Ja jestem z tych wrażliwców i stwierdziłam, że po prostu nie będę udawać harpii, nie będę się rzucać do gardła i przegryzać aorty swoim widzom, bo to nie leży w mojej naturze.
Tak.
Dlaczego mam udawać kogoś, kim nie jestem?
Czyli nie łzy, nie histeria, nie ten kierunek.
Nie!
A szkoda. <laughs>
<laughs> No właśnie, jesteś typowym widzem, który czeka tylko, a niech jej się potnie.
Nie, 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 ja lubię, jak się dzieje po prostu.
<laughs> Ileś sytuacji stresujących już przeżyłam na antenie. Przeżyłam.
A jakieś coś nam zdradzisz? <laughs>
A to były, słuchaj, i takie, kiedy ktoś mnie rozśmieszył do łez, i takie, kiedy się wzruszyłam.
Aha, czyli były łzy.
Tak, no łzy właśnie ze śmiechu, tak, kiedy już spłynął mi cały makijaż, nie byłam w stanie przeczytać serwisu dalej. No ale były też łzy wzruszenia, czyli właśnie z tej drugiej strony emocji.